O, cześć! Dzięki, że oglądasz mój film. Mam nadzieję, że zostaniesz do końca. Chciałam przeczekać noc, spokojnie przywitać się z samego rana, jak to zwykle bywa, ale pan Earl Gomez pokrzyżował moje plany. Zobaczymy, czym dzisiaj nas zaskoczy i co z naszej biednej chałupki zostanie znowu skradzione. Także działasz, Gomez, dawaj. To już jest druga wizyta tego pana u nas. Także jestem przeszczęśliwa. Wszyscy poza kotem śpią, ale <laughs> widzę, że wszedł, stanął, zastanawia się, czy iść dalej. Dobra, jednak tak. No i co mi powiesz? Co zrobisz? Nie, błagam. Nie! Nie! Nie, tylko nie mój skarb najświętszy. No nie! I co? I uciekniesz? Nie, jeszcze nie. To już... Wiedziałam. <laughs> Wiedziałam, że Miśka nie... No po prostu jak wszedł do tego pokoju, to już wiedziałam, że Misiek po prostu zostanie... O! A nie, on nie wziął Miśka, on wziął obraz. Dobra. <laughs> No i pojechał tym swoim sloppy jalopi. Bye bye. O, co pan powiesz? Ta gra jest cudowna. No, dobrze, że z funduszy rodziny nam nie mogą kraść pieniędzy. Cudownie, tylko szkoda, że wartości przedmiotowe nam zabierają. Jedna z rozrywek dnia dzisiejszego została zaliczona. Kot nie zareagował. Mimo że jest agresywny, to lata stówą, jak widzę. No dobrze, ale zobaczmy, czy właśnie stać nas tutaj na stoisko. Po prostu jesteśmy przeklęci. Ale okej. Magia Simsów. Już sobie zrobiliśmy zakupy w nocy szybkie. Tym razem dosyć szybko. Do zobaczenia rano. No dobra, pierwsza wstaje Cindy. Także zaczynamy dzień o 6 z... O, pies nam przyniósł mokrą gazetę, lovely. Piesiu, już ci tutaj dajemy jeść i zaraz pancia się tobą zajmie, skoro jesteś taki wspaniały. Szkoda tylko, że spałeś, jak był tutaj włamywacz. No ale dobrze, zapomnimy ci. W końcu karmimy cię, więc nie będziemy ci wypominać takich rzeczy. Jesteś naszym ukochanym piesiuniem. Chociaż on nie jest agresywny, to kot bardziej. Chociaż jest loyal, więc też powinien pilnować, ale dobra. Pomińmy to. Obudziliśmy się w okolicznościach deszczowych plus dosyć takich nieprzyjemnych domowych, bo jest syf, kiła i mogiła, ale to standard. Jesteśmy znowu ogołoceni z pieniędzy i będziemy działali dalej, bo mamy bardzo dużo do osiągnięcia, bardzo dużo do zrobienia. Z tego, co widzę dzisiaj, do pracy idzie Anastazja. Cindy ma wolne, ale zanim to zróbmy tutaj małą awanturę naszej siostrze. Oczywiście ponarzekajmy na to, że byliśmy okradzeni i to jest jej wina. Także zacznijmy od tego.
Juminaka?
<laughs> O Boże, Cindy, nie mogła się jej chociaż naprawdę przytaknąć, że tak, tak, masz rację, rzeczywiście to jest złe. Dobra, ale Anastazja, dołóż jej jeszcze do pieca.
Fitzel, Krukalu.
No i myślę, że teraz to już naprawdę Cindy nie potrzeba za wiele, skoro jest totalnie furious, więc zaczynajmy! <laughs> No i mamy bitwę z samego rana. O, Anastazja stłukła na kwaśne jabłko Cindy. <laughs> Powiem szczerze, że nawet się nie spodziewałam, że do tego dojdzie z samego rana, ale jak to mówią, bitwa z rana jak śmietana. Dobra, z takich rzeczy przechodzimy do rzeczy poważnych. Ja dzisiaj mam bardzo ambitny plan i to jest mój główny cel. O, jeszcze rachunki, fajnie. I to jest mój główny cel tego dzisiejszego dnia i dzisiejszej rozgrywki, aby wreszcie wysłać naszą Anastazję na randkę z jej chłopakiem, niedoszłym, przyszłym, czyli Aidenem zapomnianym, <laughs> który wreszcie dzięki swojej wspaniałości, a przede wszystkim pieniądzach, jakie posiada, wyciągnie nas z tego bagna. Jako że Anastazja już troszeczkę osiągnęła jednak w tej swojej alchemii, czarowaniu itp. itd., to może spróbujemy rzucić na niego po prostu urok. Także Anastazja dzisiaj idzie do pracy, a jutro od razu na randkę. Więc będziemy tutaj czarować naszego Aidena. Naszym Arguskiem troszkę się już pobawiliśmy. No jest bogaty, ale jednak to nie jest to samo co wampir, a Anastazji na pewno zależy na prestiżu, a nie tylko pieniądzach, bo jedno i drugie się łączy ze sobą, więc konieczność tutaj zachodzi. Trzeba się zająć Aidenem, a Argusa na razie, że tak powiem, pięknie, brzydko olać. O! <laughs> A o wilku! O wilkołaku mowa! <laughs> Ojej! Jaki śliczny! To jest od Argusa! Boże, Argus! Aż go obejrzymy. No jestem po prostu w szoku. No Argus nas chyba kocha jednak. Nie no, świetnie wybrany, naprawdę. Widać, że Argus lubi czarownicę, lubi nas, no to to się liczy. Cindy ma tutaj całą masę rzeczy do roboty, bez problemu. Może coś tam wrzućmy na ten nasz blog.
Goptic Raggy.
Nie będę się wygłupiała w jakieś opisy ambitne, tylko po prostu wrzucę to, co mi się wygeneruje, powiem szczerze. Bo i tak idzie nam fatalnie, a mam wrażenie, że jak ja jeszcze robię jakieś wydumane opisy, to idzie jeszcze gorzej, więc zdajmy się po prostu na losowość gry. Dobra, wrzućmy coś. Niech będzie. <laughs> Co my tu mamy? <laughs> Dobra, Cindy, idź graj. Idź sobie po prostu pograj.
W racing game. I już. Czy tutaj można pograć w szachy na tym? Można. To pograj i poćwicz trochę tą swoją logikę. Ciekawe, czy od grania na komputerze w szachy będzie jej rósł ten poziom nerdów i poziom logiki. Znaczy logiki to na pewno, ale czy będzie jej rósł poziom nerdów? To mnie zastanawia. Okej, jak przestało padać, to ona już sobie troszkę pograła. Musimy troszeczkę zdobyć jeszcze tego nerdowskiego influensu. Ale raczej tutaj nie ma nikogo, kto taki ma ten... Więc ciężko będzie to utrzymać, dlatego trzeba grać, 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 grać. Zobaczmy, jaka jest w ogóle pogoda, bo ja bym gdzieś wyszła. Wow! Cóż za rozpiętość. Od 7 do minus 7. I ma być dzisiaj słońce. Tylko że na wieczór ma być minus 7, więc troszeczkę zimno. Ale dobra, wybierzemy się gdzieś. Gdzieś tutaj te szachy były nieszczęsne. Tylko w którym to było miejscu? Czy ona może kogoś zaprosić właśnie? Nie. No dobra, no tak, świetnie. 20 simlonów na taksówkę. W sumie to Anastasia nie ma jakichś takich strasznych godzin tej pracy. Można by o tej 6 zaprosić tego Aidena, więc może tę randkę zorganizujemy dziś, zorganizujemy troszeczkę wcześniej. Chyba tak, chyba tak. A cóż to jest za wspaniałe miejsce? Wow, to chyba szpital, nie? Już się zachwycałam kiedyś tymi budynkami, ale one są po prostu piękne. I zawsze te ogródki jakieś obok w takim starym stylu. No ja jestem po prostu zawsze poruszona tym. Tutaj po prostu na placu zabaw pełno dzieci, jak widać. No ale dobra, Cindy tutaj sobie trochę poćwiczy.
Logda.
Szkoda, że nie ma nikogo, żeby tutaj pograć, ale choć ktoś niby jest tutaj na tej parceli, bo można się dołączyć. O. <laughs> Czy to jest przypadek? Czy to jest przypadek? Bella Swan? Niemożliwe. <laughs> Tutaj jest po prostu tyle nawiązań w tym dodatku. Po prostu są wspaniałe. Ojej, w ogóle ile nasz kotek ma tutaj różnych takich stworzeń. Ty dobry jesteś, ja nawet nie wiedziałam. Ale ja to wszystko posprzedaję, do widzenia. Ciekawa jestem, od którego poziomu ona będzie mogła zacząć właśnie wyzywać kogoś na te rozgrywki. Może jak jest, a może jak jest na parceli? O, okej, jak jest na parceli. Dobra, to spróbujmy. Czyli żeby wezwać kogoś do grania w szachy o tą rangę, muszę być na parceli. Dobra, no to ma sens pewien. Czyż to pan Grimm? O matko, jaki ten świat jest mały. Dobrze, Cindioza, usiądź sobie tutaj i się zrelaksuj troszeczkę przed tą wielką grą. Zobacz, jaka piękna pogoda, słoneczko wyszło. Tak, pomyśl sobie, jak przegrałaś walkę z Anastasią. Dobij się, dobijaj się, nastrój się. Ale podejrzewam, że zupełnie losowi są ci simowie, którzy będą nam przydzielani, no bo nie sądzę, żeby tutaj w tym mieście ktoś miał 10. poziom logiki. No pewnie może maksymalnie to 7. Prędzej czy później na pewno jakoś go przebijemy. I to jest właśnie troszeczkę mankament Simsów, no bo jednak tutaj z tym story progression takim oryginalnym jest problem, że ci simowie średnio te umiejętności rozwijają, to po pierwsze. No i też z tymi na przykład szefami jest bardzo duży problem. Im wyżej sim tam awansuje, tym większy jest problem właśnie z tymi szefami, którzy się potem z czasem niestety generują losowo zupełnie. I to jest spory mankament. Ale dobra, widzę, że pan przybył i już panikuje. <laughs> Dobra, zaczynamy. Tylko nie uciekaj nigdzie, dobrze? Nie practice, tylko masz go wyzwać. Czy to jest to samo?
Rob. Ogaluba.
No i widzisz, wybraliśmy się, kurde, na randkę. Czy ty go wyzwiesz? Czy to się robi automatycznie? Bo ja nie wiem.
Weza.
Ona go chyba woła, więc jest okej. Dobra. Siadamy w takim razie. Nawet się nie spodziewałam, że tutaj ten pan nas zaszczyci. Zobaczymy, ale fajnie. Dobra, zaczynamy.
Jalipik. Nazak.
Wreszcie zaczynamy. Mamy atmosferę, bo <laughs> tu na stadionie jakaś rozgrywka też jest. Więc świetnie. Także walczymy o naszą pierwszą rangę. Na razie jesteśmy pionkiem, z tego co sprawdzałam. <laughs> Więc po prostu świetnie. Aha.
Chalekti. Nug. Dedevna.
No to będzie na pewno emocjonująca gra.
<laughs> Bungle.
Widzę, że wachlarz tematów jest po prostu ogromny.
Hmm.
Od książek do butelek, jeszcze do płyt.
Whoa. <laughs> Zengus.
O, muzyka. No tak, muzyka w tle jakaś tam gra. Rzeczywiście, jak słyszę. O, pan Grimm się zastanawia nad ruchem. Dobra, ruszył.
Novena Yang.
O.
Katabwa.
Widzę, że tematy im się fajnie kleją właściwie, ale oni są już przyjaciółmi, chociaż mało się znają właściwie. Ale się kleją tematy.
Moog.
O!
Warbla.
Jasidi.
Nuggle. Ooh.
<laughs> Wygraliśmy! No, to nie było trudne, tak mi się wydaje. <laughs> Jak to mówił jeden klasyk internetu, to było trudne. <laughs> Także, no, ale widzę, że nasz poziom nadal jest podstawowy. Co my tutaj musimy zrobić? Musimy pewnie kilku tych pokonać. A ona może teraz kogoś innego wezwać tutaj?
Overprobal.
Dobra, Anastasia, zajmujmy się teraz troszeczkę tobą. Ty jesteś zestresowana, ale ja i tak bym chciała, żebyś ty zaprosiła na randkę Aidena. Przykro mi. Bo ja nie mogę, po prostu przebieram nogami i martwi mnie to, jak bardzo nasza relacja podupadła, więc nie, idziesz na randkę z nim. Koniec, kropka. A może byśmy pojechali do parku rozgrywki? Rozrywki? <laughs> Rozgrywki. Czy tutaj cokolwiek będzie działało? Będzie pewnie jeszcze do tego zimno. No ale dobra, może jak się Anastasia trochę rozerwie, to jej się humor poprawi. <laughs> Idę, ma nie tego. Dajemy.
<laughs> Zubazina.
No. O, zgodził się. No dobra.
Noogle.
No to zaczynamy, Anastasia w takim razie.
Noogle Ranaba. Uchi Bala.
Tym bardziej, że Anastasia nie ma tutaj humoru, żeby flirtować, nie wiadomo co robić, no ale postanowiła sobie dzisiaj, że zaprosi na randkę pana Aidena, więc ona idzie i będzie go tutaj czarować. Tym bardziej teraz będziemy właśnie musieli użyć naszych czarów. Gdzie on jest? Gdzie ty idziesz w ogóle? Dlaczego ty nie możesz wejść tutaj? Nigdzie nie idziesz, stoisz tutaj. Musisz chwilę poczekać i już ci coś nie pasuje? Kurde bele, co za facet. Tylko się z tobą przywitałam. No dobra, może przejedźmy się trochę z naszym Aidenem. Chcesz się z nami przejechać? Ale chodź tutaj. Tutaj jest ta karuzela. Halo. Chyba się nie załapał jednak. A nie załapał się, ale on jest głodny strasznie, biedulek.
Lugor. Heptorn Sibi Zala.
<laughs> Wow!
Ibraman.
O proszę, podoba mu się. Ale fajne. Trochę jej wzrośnie ta zabawa. Troszeczkę.
Woo! Creeper!
Ale fajnie usiedli ze sobą. On usiadł na tygrysku, na lwie, a ona usiadła na koniku. Jakby się ktoś zastanawiał, skąd to jest, to jest ze The Sims Store, z tego co wiem. Na pewno to nie jest z żadnego dodatku. W ogóle Anastasia, jak kurczę elegancko wygląda. Jak jakaś królewna na koniu.
Lugor.
Usalakiwi.
Dobra, starczy tej zabawy, bo tutaj my musimy zaczarować Aidena.
Inwa.
Troszkę poprawiliśmy. <laughs> Jak macha, nie mogę. <laughs> No proszę, no królowa na koniu, no ona po prostu się czuje i koniec, no. Proszę kończyć i brać się za to. <laughs> 25 do nastroju, kurczę, to sporo, sporo.
Ibraman.
Dobra, koniec, koniec tej zabawy, już. Proszę, Aiden się już teleportował, ty też, bo zaraz nam ucieknie. On tu umiera z głodu, Anastasia, złaź z tego konia. Śmieszne, do niego się nie musiało na maksa zatrzymać, a do niej się musiało <laughs> zatrzymać. No poczekaj na nas, chcemy rzucić na ciebie ten czar. Halo, Aiden. No dobra, zaczaruj go wreszcie, bo on zaraz nam ucieknie. On jest głodny. Poczekaj, poczekaj na nas. Nie uciekaj. <laughs> No na środku drogi go zaczaruj najlepiej. No Boże, czy my możemy? Halo, Aiden, Aiden. <laughs> No nie uciekaj nam, no. No i co? Na środku drogi. <laughs> No dobra, niechaj tak będzie. No dobra, to próbujemy szczęścia.
Obelanoru.
O nie! <laughs>
Oh, Nits.
O matko, jaka pogarda!
Blura.
A idź ty! Mam nadzieję, że to nie ma jakichś skutków ubocznych. Aiden, przytul się do nas, proszę cię. Albo chociaż coś ci powiemy śmiesznego, co ty na to? Nie wiem, weź mu powiedz. Poentuzjazmuj się może kotami trochę, czy...
Glibtrabash.
Na Blotsork.
Ma.
Nie, co? <gasps> No bez jaj! No bez jaj, co tu się dzieje? Dlaczego oni się biją? To przez ten czar... O! <laughs> To przez ten czar? O matko, on ma taki skutek? Oni się nienawidzą! Dobra, Anastazja, ty już może <laughs> nie pogarszaj sprawy. Kurde, to miała być wspaniała randka. <gasps> I rozjeżdżają się w dwie strony. W ogóle nie. Teraz to dopiero mamy, kurde, problem. Teraz to dopiero mamy problem, Anastazja. Ciekawa jestem, co by się stało, gdyby teraz na niego drugi raz ten sam czar rzucić. Czy by to było w odwrotną stronę? Mam nadzieję, że tak. Ale już nie chciałam ryzykować. No jestem w szoku totalnym. No ale z tego wszystkiego widzę, że jednak kasy trochę mamy, nie jest tak źle. Ale wydaje mi się, że już wystarczy na dzisiaj tej rozgrywki. O. <laughs> Anastazja chce się mścić teraz. Nie! Anastazja, to nie jest dobra strategia. To nie jest dobra strategia. Zmienimy, to będzie to z powrotem miłość naszego życia, tylko musimy troszeczkę nad tym popracować, Anastazja. Musimy nad tym troszeczkę popracować, ale uda się. Ja jestem dobrej myśli. No dobra, ale w każdym razie wystarczy na dzisiaj tych emocji i rozgrywek i tego wszystkiego. W każdym razie Aiden zdecydowanie na razie się od nas odsunął, więc możemy się skupić na innych rzeczach niż ten. No prędzej tutaj Cindy może jakąś randkę by mogła z tym naszym Grimem zrobić, ale zobaczymy. No fatalny dzień i chciałabym go dzisiaj zakończyć, także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i pa pa!